Hej kochani, mam na imię Dominika i odpowiadam za poprowadzenie w gabinetach anpaTu warsztatów z automasażu i facetapingu. Jak wiecie, y, zmieniliśmy niedawno formułę tych, tych warsztatów i teraz y, mamy trzy stopnie y, zaawansowania. Pierwszy stopień dotyczy automasażu i facetapingu, który robimy tylko i wyłącznie na zmarszczki. Drugi warsztat będzie dotyczył rozmasowania, które możecie wykonać rano i na wieczór oraz będzie obejmował facetaping drenujący. Natomiast trzeci moduł skupia się typowo na rozmasowaniu mięśni, relaksacji mięśni oraz tapingu, który właśnie będzie potęgował efekt relaksacji mięśni. A dlaczego właściwie powinnaś przyjść na warsztaty z automasażu i facetapingu? Dlatego, że są to metody, które możesz robić w domu samodzielnie i samodzielnie zapobiegać starzeniu skóry, powstawaniu zmarszczek czy spięć, zapobiegać nadmiernym spięciom mięśniowym bądź też obrzękom limfatycznym. Wszystkiego nauczymy Cię tutaj w gabinetach anpaTu. Warsztaty z automasażu i facetapingu w anpaTu wyglądają następująco. Spotykamy się o godzinie osiemnastej, rozpoczynając pyszną kawą czy herbatą. Następnie robię wstęp teoretyczny, który jest wstępem do tego, co będziemy robić na całych warsztatach. Później wykonujemy sobie automasaż poszczególnych partii w zależności od tego, które warsztaty wybierzecie, a następnie dane miejsca oklejamy taśmami kinezjologicznymi, czyli wykonujemy facetaping. Oczywiście zawsze jest czas na pytania, w związku z tym pytania są zadawane przez cały czas trwania warsztatów przez uczestników. Na ten moment mamy dla Was kilka terminów, które zrealizujemy jeszcze w tym roku. I tak piętnastego września są najbliższe warsztaty. Następne w październiku będą dwudziestego siódmego, później siedemnastego listopada, ósmego grudnia. Oczywiście na warsztaty możesz udać się ze swoimi znajomymi. E, musimy mieć tylko wcześniej informację, że potrzebujesz rezerwacji kilku miejsc na jeden termin warsztatów. Jest to świetna okazja do tego, aby zacieśnić więzi, poznać się lepiej, pośmiać i dobrze spędzić czas.